Dzień dobry, miał. Rodzinnie weekendowo, więc dopiero teraz jakaś pierwsza relacja. Chciałem powiedzieć, że wszystko jest dobrze u nas, kituchy rosną. Tutaj mamy, proszę bardzo, Nadę, czyli curusie, proszę bardzo, tutaj karmelci. A te kituchy to oczywiście mersjątkowe, ale tutaj przedstawiam w tym momencie najmniejszą naszą, najmniejszego, bo to chłopak okazało się, tak? Kitucha. Udaje nam się przystawić, co nie znaczy, że nie musimy go karmić. O właśnie, tak to wygląda. Przyklei się na chwilę, nie wiadomo czy poście dużo, czy mało. W każdym razie kontrolujemy wagę, no i niestety jak nie przystawiamy, to on nie się. Trzeba przystawiać, a i tak moim zdaniem za mało, więc w związku z tym wspomagamy się butelkami, a właściwie strzykawkami z końcówkami specjalnymi. Na ten temat nagram specjalny film. Dostaliśmy, dziękuję bardzo, od pani Kasi i od pana z Krakowa. Super fajny prezent w postaci właśnie takich buteleczek i strzykawek. Jest nam naprawdę niesamowicie miło. One się przydają. No jeszcze wcześniej udało nam się pożyczyć od pani z hodowli, chyba gdzieś tutaj z Gdyni, żeby to tak szybko, że tak powiem, zorganizować. No, tak jak widzieliście, krótko to trwało, więc malucha będziemy musieli wziąć, że tak powiem, na butelkę. Dużo fajnych pytań pojawiło się na kropelce, różnych rozmów, dużo wątpliwości. Postaram się, teraz będę miał akurat trochę gości, a najpierw muszę malucha nakarmić, ale w wolnej chwili postaram się zebrać kilka komentarzy w jedną całość i odpowiedzieć na kilka pytań, ewentualnie na sformułowań, bo uważam, że warto potraktować tę sprawę edukacyjnie. Przede wszystkim dla tych, którzy pierwszy raz spotykają się z hodowlą kotów rasowych, no i mają różne mieszane uczucia co do tego. Też dyskusja na temat rozmnażania kotów jest bardzo interesująca, szczególnie w aspekcie kotów wolnobytujących, ale to jest oddzielny temat. Także na razie na tym się nie skupiam, ale czytam Wasze komentarze uważnie, czasem odpisuję. Niektóre komentarze się powtarzają, więc już nie powtarzam swoich odpowiedzi, wystarczy się gdzieś cofnąć w lupce, poczytać. Ale do tego tematu wrócę jako oddzielny film, bo uważam, że warto, tak jak powiedziałem, potraktować tę kwestię mocno edukacyjnie. Na razie Wam pokażę gromadkę tutaj maluchów. Żłobek jeszcze na górze nieskończony, więc na razie póki co one sobie tutaj spędzają czas, ale zwróćcie uwagę, że Nada już jest starsza te 1,5 tygodnia i ona ma już wybitną chęć, żeby sobie wyjść, proszę bardzo, i połazić. Więc my ją sobie spokojnie weźmiemy zaraz na ręce i będzie nam chodziła po, proszę bardzo, tutaj, bo ona już taka jest właśnie wymagająca takiej opieki, że tak poza żłobkowej. To już jest kituch, który wybitnie lub powinien chodzić już nie w żłobku, ale na terenie, że tak powiem, przedszkola. A na razie póki co te maluchy siedzą tutaj. No a my zaraz weźmiemy się za tego malucha. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Miał, miał.